Siemano, dzień dobry i cześć. Także tak, dzisiaj będziemy napierdzielać znowu przy Camaro. Niestety, już było prawie poskładane i znowu trzeba robić, bo się okazało, że wspomaganie jest do dupy. Nie wiadomo czemu. Znaczy no mamy takie przypuszczenie, że przez to, że tak długo stało się tam coś albo zastało i trzeba to po prostu rozkręcić, rozruszać, nasmarować i tak dalej. A druga sprawa, że niestety w Camarosie z dwa tysiące szesnastego roku jest wspomaganie elektryczne. I może być tak, że silnik, który jest kurwa bardzo rzadko spotykany i kurwa prawie niedostępny, będzie jebnięty i... No i co? No i zrobimy kierowanie Camaro kurwa na śrubki albo na, na szturki i też będzie fajnie. Także rozsiądźcie się i oglądajcie, bo myślę, że będzie długi odcinek. No i tak, obróćmy kamerę. Co, no w miarę niby prosta robota, nie? Tutaj kończy się maglownica, tu wchodzi końcówka drążka kierowniczego kurwa do, do jarzma i trzeba to wykręcić. Z drugiej strony automatycznie tak samo. A ja, że tak powiem, się położę tutaj pod samochodem i pokażę wam, o co chodzi z tym naszym yy, silnikiem. Bo tu, jak widzicie, albo i kurwa nie widzicie, jest silnik ze wspomagania z tego Camaro. No i trzeba to ściągnąć, bo ten silnik prawdopodobnie jest jebnięty. A ja to pokażę wam, jak będzie trochę więcej słońca. No i z drugiej strony David, daj no jaką, jaką latarkę, kurwa. No i teraz będzie kurwa światłość. I z drugiej strony macie yy, kurwa, żeby to było widać jakoś. Z drugiej strony macie trzy wtyczki do odpięcia. A tu od strony jakby wahacza i jakby końca, końca maglownicy macie tam w oddali z tą niebieską kreską widać jeszcze dojście do kolumny kierowniczej, także spokojnie można odkręcić jedną śrubkę, odkręcić te trzy śrubki, które jeszcze są e, tu przy końcówkach drążku są chyba dwie śruby, tylko te wtyczki. No i wyciągacie magiel, tylko że zanim to zrobicie, to musicie niestety, ale to dziadostwo, które ostatnio przykręcaliśmy, musimy to znowu ściągnąć. Także działamy. No i tak, moi drodzy, osłona wózka wyjechała, więc tu jest zabawy tylko tyle, że tak, te spinki musimy po wtyczki w sumie powyciągać. Jedna, druga i trzecia jest tu na górze, tak jak ten mały kabelek widzicie. Tu jest taka spinka na maglu, trzeba kabelek sobie odpiąć, żeby go nie ujebać potem.
Tu są na piętnastkę klucz, śruby, które trzymają magiel. No i tam w głębi jest bodajże trzynastka. Dawaj pan tę latarkę, kurwa. Tam jest trzynastka, żeby odkręcić od kolumny i wyciągać magiel i, i tyle w temacie. No a tu jest ten pierdzielony delikwent, który, który nam tu robi zamieszanie prawdopodobnie, ten silnik jebany. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zawieziemy do chłopaków. W razie czego polecamy firmę Tomag w Dąbrowie Górniczej. No i co? Ściągamy. I będziemy was informować na bieżąco, kurwa. No i tak. Jak już wybijecie, że tak powiem, końcówki, wypniecie wtyczki, musicie odkręcić piętnasteczki. I tam w głębi to nie jest trzynastka, tylko dziesiątka, jedenastka, przepraszam. No i zaraz będziemy to gówno wyciągać, tylko odkręcimy jeszcze te dwie śruby, które trzymią magiel i ściepujemy delikwenta. No i tak. Wyciągnęliśmy skurwysyna. Tu nam trochę trzymał ten trzpień, ale jakoś daliśmy radę. No i co? I teraz trzeba, kurwa, zawieźć to chłopakom. I niech, kurwa, robią. Także tak. Camaro jest, kurwa, niejezdne, nieskręcające. Znaczy jezdne jest, tylko nie skręca. Dawaj lajka. A na koniec jeszcze taki bonusik. Jak myślicie, co tu będzie?